Cześć, nazywam się Beata i jestem osobą niedzietną.
Cześć Beata, Roman z tej strony. O co chodzi z osobą niedzietną?
W swoim życiu współtworzyłam kilka fundacji wspierających kulturę, twórców, literatów. U mnie w rodzinie nie było presji, żeby zakładać własną rodzinę. W rodzinie zawsze była presja na wykształcenie.
I w tym momencie od razu przypomina mi się tekst Korwina, który mówił, że jeżeli nie chcesz mieć wnuków, zadbaj o dogłębną edukację córki. No, widać, sprawdza się.
Z moim partnerem Dawidem szybko odkryliśmy, że żadne z nas nie chce mieć dzieci. Właściwie to już na pierwszej randce wiedzieliśmy. No i jesteśmy razem trzydzieści lat prawie.
No i fajnie, że tak się dobraliście. Ty jesteś dziwna, on jest dziwny. Po co angażować w to dwie inne niewinne osoby?
Uważam, że posiadanie dzieci jest nieprawdopodobnym aktem odwagi. Ja nie mam tej odwagi, mam inną.
Okej, w kontekście posiadania dzieci pani tutaj nam wysuwa odwagę. To znaczy, że posiadanie dzieci najeżone jest niebezpieczeństwami i ona wybiera inną drogę, w domyśle chyba równie niebezpieczną, równie pasjonującą, więc zobaczmy, co to jest.
Mam odwagę spakować się, polecieć na inny kontynent, zacząć nową pracę, wejść w nowe środowisko, właściwie wszystko zmienić z wyjątkiem mojego partnera.
Słuchaj Beata, nie wiem, czy o tym wiedziałaś, ale takie same rzeczy potrafią robić ludzie z dziećmi. Ludzie z dziećmi też potrafią zmieniać partnerów. W dzisiejszych czasach to tak na dobrą sprawę jest stan domyślny. Także nie rozumiem, co jest wyjątkowego w tym, co ty zrobiłaś i dlaczego to jest przeciwstawiane tak na dobrą sprawę posiadaniu tych dzieci.
Nigdy na serio nie pojawiła się w mojej głowie taka myśl, że chcę mieć dziecko, że mogę mieć dziecko. Tykający zegar. No, u mnie nie tykał. Ja mam fantastyczne życie, bo mogę próbować robienia rzeczy, które, które zawsze chciałam robić.
Ale ty wiesz, że ludzie z dziećmi też potrafią wchodzić w nowe środowiska, przeprowadzać się na drugi koniec świata, a nawet przeżyć ze sobą całe życie i cieszyć się później wnukami. Także nie rozumiem, co jest wyjątkowego w tym, że ty to zrobiłaś nie mając dzieci i jest to przeciwstawiane osobom, które te dzieci mają. To znaczy ja rozumiem, jest to kampania, która ma pokazywać, że życie bez dzieci jest ok i tak naprawdę osoby, właściwie głównie osoby z chromosomami X X, czyli kobiety, mają się na skutek tej kampanii poczuć lepiej, jeżeli same nie załapały się na posiadanie dzieci. Bo większość osób jednak ten instynkt macierzyński posiada, większość kobiet posiada instynkt macierzyński, mężczyzn nawet instynkt ojcowski. Chcemy posiadać potomstwo i jeżeli go nie mamy, to później większość z nas statystycznie w swoim życiu tej decyzji żałuje i przedstawianie tego, co ty zrobiłaś, jako coś super, cool, spoczko i że to powinno znajdować jakąś większą akceptację w społeczeństwie, to jest ładowanie innych ludzi w kłopoty.
Jeżeli odbiegasz od normy i uważasz, że tobie to służy, jednocześnie wiesz, że norma jest troszeczkę inna, to wydaje mi się, że najlepszym sposobem postępowania jest nie ładować ludzi w taką samą sytuację jak twoja, bo twoja droga niekoniecznie musi im służyć. A kobiety, które zdecydują się nie mieć dzieci, będą z tym zwlekały, no cóż, mają krótkie okno reprodukcyjne i kiedy ono się zamknie, wtedy dopiero może się zacząć płacz i ból. Także ten filmik na skali raka od jeden do dziesięciu, myślę, że mocne osiem.